Wierny.
O nie!
To, to też Okay.
O nie! O nie! Od razu! A, bo ty na moda nie gramy, więc... My nie gramy na modzie. Albi. Cyk. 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 Cyk.
No kurde, no nie mogę.
Ale że ja mam dwóch impostorów na starcie?
Kto to taki?
O!
Dawaj ich. Dawaj ich do
no dawaj, dawaj ich tutaj, dawaj ich, będzie fajny odcinek.
Dobrze. Wchodzę na kamerki, bo ogólnie awczyłem chwileczkę na dropshipie.
O nie, no to będę ja.
Hakuna wybiega z kamer, Mirosław biega po ciele i zaczynają biec w moją stronę.
Mi się wydaje, że to ktoś zwentował, bo ja widziałem Mirosława
O.
no, mi tak samo, ja tam byłem cały czas na kamerki.
i on nie zabijał przy mnie, więc wydaje mi się, że to went był bardziej.
Dobra, dobra, ale kto?
Ta, ta, ta.
Ten pierwszy? Kto, kto, kto zabił cię?
Hakuna i Mirosław.
Jest ciało?
Albi, Albi, to mi się wydaje, że to mogło być Albi, bo ona poszła na początku na dół.
Ale nie, ja, ja, ja byłem z Albi, kabelki robiliśmy razem w sumie.
Ale dlaczego teraz staracie się na byle kogo zrzucić?
Więc... Chociaż ona w sumie na drzewko pobiegła.
Ale nie, sizo, sizo. Dobra, to Ja, ja byłem na,
Kto wbiegł na drzewko teraz?
Dobra, dobra, dobra.
ja byłem na kamerach całą rundę, więc nawet to chwilę zobaczyłem i chciałem wybiec, żeby zobaczyć, co tam jeszcze jest.
Znaczy ogólnie ktoś na mnie chce zrzucić.
Nie no,
Ale tam w drzewku było więcej osób.
Nie. Kampiła światło.
Ja, ja poskroczysty z tego killa.
No ja też byłam.
Ja, ja chciałbym, żeby trochę, trochę to poukładać, bo trochę chaos jest i nie wiem, czy śpiący jeszcze,
No tak.
No,
czy...
Poskro Excel byli na prawo.
Tak, w labie.
Tak.
Mimo że nie mam żadnego tam taska, to biegłem za nim, nie?
Tak, widziałem, widziałem was na kamerach, więc... Dobra. Kto, na, kto był na światłach?
Ja.
Albi odpali, odpaliła chyba światła, nie?
Ewa.
Nie, kto był na światłach?
Dobrze.
Nie pamiętam.
A ciało gdzie jest dokładnie?
Ja odpaliłam światło.
Nad kamerami, tak.
Tak, ty odpaliłaś, ale ja byłam za tobą, więc się ciebie...
Nad
Ale
Oj, to dobrze.
Według ciebie to zrobił jeszcze raz, przypomnij?
Mirosław.
Mirosław, tak?
Hakuna.
To Hakuna czy Mirosław?
We dwójkę tam byli.
Double kill.
A gdzie był Hakuna?
Na jeden
wydaje, że-
Hakuna wskakiwał do Wenta, biegł do kamer, y, uciekał, czy co robił?
Tam wydaje mi się, że went był,
przebiegłem po ciele.
Stał.
ale...
Znaczy ogólnie...
Po prostu
A możliwe jest, że Hakuna miał po prostu włączoną kamerę i nie widział?
No,
Nie, to on stał w ogóle przed kamerami.
To było, to było nad kamerami.
Czekajcie.
A, przed kamerami, dobra, no to nie mógł mieć kamery.
Wenta, więc- Ja tam dobiegłem, Mi Mirosław tam dobiegł i był kill, więc mi się wydaje, że ktoś tu po prostu zwentował
No, a Frog Story?
Dobra, ja mam tylko jeszcze dwie, dwa pytania, nie, do trzy w sumie, do trz- trzech osób.
zwyczajnie.
Piotr, gdzie byłeś?
Yy, na początku poszedłem do puba, nie? Tam wykonałem dwa zadanka i teraz wchodzę do... jestem w górnej dekontaminacji.
Ktoś to... Ty jesteś po prawej stronie podobno, tak? Ktoś to potwierdzi? Nikt, nie?
E, ja, ja, ja widziałem na początku, jak szedł na prawo.
Dobra.
No okej. Ali, Albi?
Nie jestem na O dwa.
Kto potwierdzi?
No ja z, ja z Albi robiłem kabelki przy O dwa i ona pobiegła w lewo.
Jesz, jeszcze jedno chcę dodać. Hakuna się ruszył wtedy, jak zgasło światło. Stał na spawnie, zgasło światło, dopiero się ruszył. Jak zaczęło gasnąć światło.
No, nie.
No to ze
Ej, no to był, to poczekajcie, to on był na tym, to on był na spawnie czy na kamerach w końcu?
no to,
Ej, sizo, to on...
Sorry, gdzie ty jesteś?
sizo, to on był na, na spawnie w końcu, czy...
No dobra, to Hakuna leci?
Na spawnie.
Ja byłem na kabelkach razem z Albi.
Nie, ja, nie, Nie wywalę, nie, nie.
Ja bym go wyrzucił, no już powiedziałem, że jest.
Mi się wydaje, że to jest Albi Frogstory duo.
Ej, ale przecież...
no, ale tam jeszcze Ewka była.
Nie, tam na...
Tak, jeszcze ja, ja jestem w trio.
Nie, jesteśmy trójką impostorów. Łatwo.
Tak, trójkąt bermudzki normalnie.
Nie wydaje mi się, że to był Hakuna. Nie wiem.
Ale mnie się dziwię, że sizo powiedział, że on na spawnie był.
Nie,
Trzymajmy się razem, kobiety muszę się być silne.
Co to było?
Bo przy chłopach to nic nie wiadomo.
Cyk, cyk. Tu, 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 tu. Seby nie ma. Tu, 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 tu. Zamknęło się laboratorium. Ciut. Aj.
No kurde, no. Zawsze człowiek nie może tylko dokończyć.
Kurde, jeszcze nie zrobiłem żadnego killa.
O, cześć,
Biegać. No,
O, Albi tam była w dwa. Jak się tam, jak się o to chodzi.
Aha.
Znowu była w O dwa? Dziwne, że znowu była w O dwa.
No bo wcześniej byłam w O dwa, ale nie skończyłam tasków. Mam
Ja tam też muszę dojść.
A ciało jest w, ciało jest w O dwa? W drzewku?
Ciało jest na kamerach.
A.
No. no nie byłam na kamerach.
Znowu na kamerach.
A ktoś w tym momencie
Czekajcie, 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 a, fa- czekaj, sizo, myśmy byli, nie? Ja do was dobiegłem.
Biegł Mirosław.
Tak, tylko myśmy biegli w prawo i w sumie Albi biegała w lewo, nie?
Tak.
Bo myśmy biegli do laba, bo myśmy dobiegli do laba.
Nie. Ale Nie, ja ogólnie chciałam biec na O dwa, ale widziałam, że są zamknięte drzwi i stwierdziłam, że ja- nie, ja to pierdziulę, idę najpierw zrobić lodzika pod elektrykiem yy, i potem weszłam do O dwa. Tuż za wami wyszłam.
Pod lodzikiem, pod, e, pod, laborato- pod laboratorium mówisz lodzikiem?
Nie, pod elektrykiem.
Znaczy,
A pod elektrykiem, okej.
Pod elektrykiem.
Znowu, dobrze, ale znowu Mirosław jest w okolicy killa.
Ale sizo.
To jest podejrzane. Co masz na swoją obronę?
<laughs>
Na, na swoją obronę mam, mogę powiedzieć, mogę, nie, nie mam nic na swoją obronę, ale mam, mogę tylko oskarżyć jeszcze bardziej Albi w takim razie. Na początku rundy, na początku rundy nie poszła... jakby...
Najlepszą obroną jest atak.
No dobra, na początku rundy zeszła na, na, na dół, na dół z, z, zeszła, gdzie miała lodzika do zrobienia, zrobiła tego lodzika, tylko poszła na dwa. Dlaczego? W pierwszej rundzie.
Co?
Teraz mówisz, że jest na lodziku, no ty, koło elektryka.
W pierwszej rundzie kampiłam światła, człowieku. A potem zeszłam sobie do O dwa zrobić kabelki, chciałam iść do drzewka, ale już ktoś znalazł ciało. Dlatego jestem kolejny raz po lewej stronie.
mm, a a, a zaskoczycie Albi? Skoczycie Albi? Robiła z Frogstory w tamtej rundzie kabelki, a kabelków nie ma.
Są kabelki.
Są kabelki, co ty gadasz?
Jest karta, jest, ka jest karta kluczyk.
Jest jedna...
Są kabelki.
Oj, to się chyba wrypało. Jest karta swipe i kabelki.
Jak, no to macie impostora w takim razie. Ja jestem crewmate'em jak coś, ale...
Ale ja, ja też zrobię kabelki.
Ja też zrobiłem kabelki.
Pos, ostatni raz widziałem Poskro z Albi w O dwa.
Znaczy to jest możliwe.
Ja w ogóle nie widziałam Poskro.
By on w, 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 był przy, no dwa.
Kogo widziałam w tej rundzie.
Czekajcie.
Widziałam Froga, widziałam
Są kabelki.
Albis, nie ma, są kabelki i jest, i nie ma kluczyka. A jak mówi, że jest kluczyk i robisz...
A, Bo ja nie zrobiłem nic na górze, wiesz? Albo ja mam taska na górze tego stateczek i mi się pomyliło.
Dobra, ja pytanie.
No to nie wiem.
Trzy osoby w labie, kto to był?
Sizo.
Ja.
Sizo, ja i Ewcia.
Tak.
Sizo, ja i Ewcia.
Sizo,
To ja byłem, ja byłem na panelu, czyli podejrzany jest Piotr, Albi, Hakuna i Mirosław.
Mi się, mi się wydaje, że Hakuna nie jest...
No ale błagam was, nie, nie ma kabelków, powiedział. Są kabelki, no to przy kluczyku też się pomylił.
Eee, wywaliło mnie.
Okej, ogólnie mi się wydaje, że Hakuna na pewno
O nie.
ja...
nie jest. I mi się wydaje, że Hakuna...
A mnie się wydaje, że to jest Mirosław.
Na siedmiu, na siedmiu jest. I to nie jestem ja jak coś.
No masz szczęście, chłopie.
Aj, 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 aj.
Nie,
Teraz ja muszę zabijać.
Mogła ewidentnie zwentować przez...
Mmm, nie fart, nie fart.
Gracie, czekacie?
Gramy.
Gramy.
Zrobimy sobie piu, piu, piu. Tu, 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 piu, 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 piu. Ale strzelamy, patrzcie jak strzelamy, wszystkich zabijemy. Ciu, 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 ciu. Okej. Okej. Da, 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 da.
Siema Albi, co tam Albi? Co tam Albi? Nara. Oj, Ewcia, chyba kogoś tutaj zamknęłaś. Chyba tutaj kogoś zamknęłaś. Nara.
Wow.
E, Albi nie żyje w takim, w takim wypadku, to musi być różowy. Kliknąłem ten guzik, bo byłem chciał, nie
Uuu.
O kurwa.
Uuu, czyli mamy dalej dwóch impostorów, czyli dalej mamy dwóch impostorów.
Tak.
Frog, frog. Ja widziałem na kamerach, że ty zbiegasz z Albi na prawo na dół.
Nie, ja, zbieg, ja biegłem do laba, minąłem się z Ewcią na labie.
Prawda, to jest
Kto mówi?
Ale Ewcia, Ewcia nie była w labie, Ewcia wychodziła ze storage'a chyba.
Teraz, teraz na sam... Nie, Ewcia, ja się minąłem przecież z Ewcią teraz w labie. Drzwi jeszcze mi się zamknęły.
Dobrze, ale jesteśmy...
Tak, tak.
Ja jeszcze, ja, ja, wiesz, moja pierwsza myśl była, o, drzwi się zamknęły z laba, może to jest Ewcia i tam kogoś zabiła, że się zamknęły.
Byłam, bo mogę ci-
Ale nie było nikogo w labie.
No nie za...
Widziałem na kamerach, że Albi zbiega na dół i widziałem, jak
Dobrze, Piotr, na kogo zagłosowałeś?
Na, na różowego, bo on był tam.
Bardzo dobrze. Bo różowy jest sto procent.
teraz
Ja, ale dajcie, nie wiem, nie...
Na sto procent mamy dwóch impostorów, bo były dwa kile.
Okej, Na sto procent ja nie, ja nie jestem impostorem, ja to jest Frogstory sto procent jednym i, i sizo albo Ewcia jest drugim.
Ewcia, Sizo,
ja, na pewno nie jestem,
Ale czemu ja?
No nie jestem.
ale już zagłosowaliście na mnie, więc to nie
Ewcia i Mirosław, głosuj Mirosława.
To jest tak, już ja już zagłosuję się, bo to whatever, jest koniec gry. G.
No, czy byłeś najbardziej podejrzany, nie?
No nie wiem, nie, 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 nie zagłosowaliście
Tak,
No jak źle zagłosowaliśmy, to znaczy, że nie był.
kogo, nie, nie,
No to znaczy,
To jest źle zagłosowany, to jest G.
O.
O, jedna gramy. Jedna gramy.
Poczekaj, czekaj.
Tu, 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 tu. Siema Piotr. Idziemy sobie zadanka robić. Idziemy sobie zrobić tylko artefakty. Artefakty to są fakty. Czy ja tu tego mogę zabić? Mogę go zabić. Teraz trzeba zrobić reaktor i poczekać na kill cooldown. I zabić jeszcze jedną osóbkę i będzie koniec. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie.
O nie! Co to było? O nie!
O pierdziele.
Ej, co?
Mirosław impostor jest.
No oczywiście, no. To byłeś ty, no, no.
Mirosław jest impostorem.
Broniłeś Hakuna.
Dobra, FrogStory mnie trochę
No bo byliśmy razem.
Puścił.
Byliśmy razem.
Crewmate.
Kluczyki robimy, kluczyki.
Ale że wy Mirę gracie?
No, fajnie, nie?
Kluczyk, który masz?
Fajnie, nie? Mira, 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 fajna mapa jest.
Dobra, powiedzieliście sobie impostor, nie biegajcie.
O nie.
Ja chcę tylko powiedzieć, żebyście nie biegali w staku, dobra? Bo jest jeden impostor.
Tak.
Mira. O.
Nie, to nie zrobiliście tego, nie.
E, to tam z tyłu w staku chyba, co?
Nie, nie, w staku nie było
nie, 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 ja biegłem, myślałem, że biegnę pierwszy na światła, no ale widać Grzesiu był pierwszy, bo jego ciało leży na panelu ze światłem.
To na bank to jest sizo, bo sizo zawsze raszuje pierwszy.
Ale nie chcę nic mówić, ale sizo był z nami w staku przecież.
Na
Aha, właśnie, to kto się wentował?
To senny.
Sceny, sceny, z reporta
Ja biegłem pierwszy.
Właśnie biegłeś pierwszy, Grzesiu.
Znaczy ja myślałem, że biegłem pierwszy, ale jednak Grzesiu biegł pierwszy.
No właśnie, a my w sumie... Ej, właśnie, ale my w sumie w piątkę byliśmy na respie.
No właśnie.
No,
Czyli, czyli, czyli kto... A to czekajcie, czyli pozwólcie mi zrozumieć. Gramy na jednego impostora, a wy w piątkę się stakujecie.
Senny...
Nie,
Bo dwa- dwa-
To ja od razu mówię wam papa, papa.
Senny obgadywaliśmy rzeczy.
Ej,
Miło się grało.
Bo my mamy...
się,
Ej, dwa taski były na początku, ja dwa taski miałem.
Na razie. Fajnie się z wami grało.
Senny,
Gracie na jednego impostora i się stakujecie w piątkę, eluwa.
Sennego boi.
Speedrun?
Nie. Tak samo się ja, ja wkopałem na starcie, no nie.
Ej, senny, bo dwa...
Nie, ale to nie ma... Nie, dość, że gram na jednego impo w siódemkę, to jeszcze wy się stakujecie w piątkę.
Nie. Taski były. Bo taski dwa były na samym początku.
Ale nie, nie, nie frog.
Zgasło światło.
Frog, prędkość jest jeden. Ja dobiegłem na światła. Minęło z dwadzieścia sekund, nie robi się dwadzieścia sekund tasków na spawnie.
No, a ja
Senny, gdzie jesteś? Senny.
Nie szanuję, nie szanuję, nie szanuję.
Senny, ale posłuchaj, tego taska, te, te, tego taska, tego na czekanie robi się minutę, wiesz o tym, no nie?
Nie, nie robię tasków. On do mnie gada, ja go nie słyszę normalnie, nie?
Słyszysz, chodź tu.
Skąd wiedziałeś, że poszedłem w prawo? Jesteś impostorem.
Bo przeze mnie przyszedłeś.
O, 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 o.
Report.
Przeze mnie.
Nienawidzę cię, senny, w tym momencie tak bardzo cholernie.
Było zgaszone światło, sizo wie gdzie biegamy, biega za nami cały czas.
Tak, on, on mnie gonił i starał się coś do mnie powiedzieć, ja uciekałem przed nim, zgasło światło, na Y poszedłem do kafeterii, on pobiegł za mną.
Nieprawda, nie. E, Senny, dobrze. Senny, wytłumaczyć ci, chwileczkę, wytłumaczyć ci, dlaczego wiedziałem, gdzie jesteś?
Speedrun, speedrun, dawaj senny, to jest zemsta.
Zanim zagłosujecie.
Senny, wiedziałem gdzie jesteś, bo mówiłeś. Na tym modzie słychać, w której słuchawce jesteś mniej więcej w którą stronę.
Ale ja nic nie mówiłem.
Mówiłeś, kurwa. A później, a później w
Uciekałem
nie?
lewo jak poszedłeś, przeszedłeś przeze mnie.
Tak, ale to już było na do... w prawej części Y.
Albi?
Tak, ale przebiegłeś przeze mnie. I mówiłeś cały czas, senny. Dlatego tylko wiedziałem, gdzie jesteś.
O matko. Jak to będzie on, to się skitram. <laughs> No skitrany.
Dobra, już nie będę.
Ale że bez stakowania też się da?
Ej, co to było?
Ej, no ale serio, senny cały czas się odzywał i w słuchawkach po prostu było słychać.
Ej, ale, ale ja raszuję światło drugi raz i drugi raz impostor drugim razem złapany.
Co to było?
Że, że bez stakowania też się da?
No siema. Cyk, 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 cyk. Drugie kabelki są tu. Ja sobie pójdę tutaj. Co to były, kurczę, jakieś dwie szybkie rundy. Dwie szybkie rundy, trzy taski tu mamy. Dobrze, że Simona nie ma. Jezu, nie cierpię tego taska. Nienawidzę go. Pi- Kurde, raz.
Ładnie. To sizo.
To nie ja.
To sizo.
A oni znowu są w czwórkę w Medbayu.
Dlaczego znowu Grzesiu ginie?
Ej, dobrze, a w tym, w tym, med, w tym Medbayu... Kto, kto ma skana w Medbayu?
Ja i czarny.
Y, ja i cza... Ja i cza... Co?
Dobrze.
Okay.
Albi i czarny, a trzecia osoba co tam robi?
Y, Dusia, przygląda się.
No i po co?
Skanujemy.
A ja jestem w reaktorze.
Słuchajcie, byłem na admin panelu i tak, faktycznie były trzy osoby w medbayu, Frog był w reaktorze, sizo był w elektryku w momencie, kiedy padł kill na admin panelu.
Ale wydawało mi się, że Dusia wentowała.
Powiedzieć- Powiedzieć wam ciekawostkę, wam wszystkim.
Albi się cicho.
Ogólnie ja wchodzę sobie do medbaya, a sizo sobie
Widziałem, jak Albi wentuje.
Sizo?
stoi centralnie na wencie, co nie? Tam w medbayu.
Sizo? Niestety Albi nie mogła wentować.
Sizo.
Mamy taki problem, bo potwierdzam przez skana.
Byłem, byłem.
Kolejny speedrun? No ile razy można?
<laughs> Sizo?
Sizo?
Ej, Albi mnie próbuje wkopać, nie było takiej sytuacji nawet w ogóle.
Y, Albi nie może być, ponieważ skanowała razem ze mną.
Ale nie było takiej sytuacji, rozumiesz, że ona mnie wkopuje, nie wiem dlaczego, bo nie spodobało jej się, nie wiem, poprzednie.
Co to ma być? Dlaczego wy tak gracie?
O kurczę.
No.
Słuchajcie, ja idę
Albi, chcemy się
To to musi być senny.
Jasne.
Oj, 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 oj.
Mieliśmy się nie stakować, teraz jesteśmy znowu we trójkę, my się ciągle stakujemy. Cały czas biegamy razem. Jak impostor ma wygrać? Nie da się Frog wygrać w ten sposób.
Ja biegam sam cały czas.
No widzę właśnie, że sam jesteś.
Nie, nie opłaca się robić.
Ale trzeba je robić, żeby się rozdzielać od innych, nie? Że coś robimy.
I Frog opłaca się słuchać, ale...
No ja wiem, kto to zrobił.
Kto to mógł zrobić?
No ja wiem, kto to zrobił.
Zostawiłem Dusię razem z Frogiem w elektryku.
Czy Senny, Senny, ja ci muszę, Poczekaj, Dusia, ja mu, ja mu wytłumaczę, bo będzie lepiej.
No, Senny zabił Froga. Senny zabił Froga tam.
Jak wpadł w pierwszy frag, Dusię widziałem przez całą rundę.
Ale wiesz co, no ja, ale dlatego właśnie to mówię, że ta gra nie ma sensu, bo gramy w siódemkę z impostorem, ustalamy, nie stakujmy się, a potem ciągle są po cztery osoby razem.
Nie- nie ma sensu, oni, kurwa, stakują się.
Ja-
No to się we trójkę
Nie słychać jak coś to w czasie tego ładowania.
Nie słychać.
Ale to, że tak wyszło, że ja miałem